Powoli zbliża się zima, coraz dłuższe i chłodniejsze są wieczory. Dla ludzi niepełnosprawnych jest to często czas przymusowego spędzania czasu przed telewizorem. Dlatego tak ważne jest, aby organizować dla nich jak najwięcej imprez i spotkań. Comiesięczne spotkania przy muzyce w restauracji Leśna stały się już tradycją dla członków Towarzystwa Walki z Kalectwem. Bowiem najlepsza rehabilitacja nie pomoże, gdy niepełnosprawny czuje się niepotrzebny, obcy i odseparowany od reszty społeczeństwa. Takie spotkania właśnie doskonale integrują chorych i zdrowych. Na tych imprezach zawsze wszyscy bawią się doskonale i nigdy nie trzeba zachęcać do przyjścia. Tańczą i bawią się wszyscy, także na wózkach. I nikogo to nie dziwi, bo wśród tak wspaniałych przyjaciół najważniejsza jest szczera radość płynąca z głębi serca. Przypomnijmy, że restauracja Leśna to jeden z niewielu lokali, który nie stwarza problemów z poruszaniem się dla niepełnosprawnych. I choć dużo i długo już mówi się o usuwaniu takich barier, to jest jeszcze wiele miejsc niedostępnych niestety dla ludzi niepełnosprawnych. A szkoda.